Cześć, siemanko, z tej strony Łukasz i witam was na kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście. I oto w tym odcinku będziemy gruberować pole, pole Kuhn i Massey Ferguson Ferguson pięćdziesiąt sześć trzynaście. No, no, dzięki za subom. sześćdziesiąt dziewięć subów w tym, po tym odcinku z, z, z orgi i dwadzieścia, dwadzieścia osiem łap, nie, wyświetlenia i sześć łapy w górę, jeden komentarz i jeden w dół. Dobra, no i oto w tym odcinku mm, będziemy gruberować pole. Tak. Bardzo dziękuję za wyświetlenia, ba bardzo, to, bardzo dużo subów. Aj, no ha, czekajcie, muszę grę trochę ściszyć, bo za dużo. Bo dobra, no, na dwadzieścia, tu trochę przyciszymy. Tu to, tu to. Trochę za cicho zrobiłem. Tu damy czterdzieści, a tu trzydzieści. Ma, małe coś będzie stać. No i czekajcie, a radio sobie włączymy. Kurde. Czekajcie chwilę. Se naładuje czy nie? No i bardzo dzięki za suby. Bardzo to, bardzo dużo, a, aż tyle. Nawet nie myślałem, aż że no aż tyle nie będzie tych subów. Kurde, dziot. No, dobra, mamy. Właśnie nie wiem, czy tak. Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, że zamieszać wszystko. O, oby tak, a jak nie to... O, to na chwilę tylko. No, właśnie i dzięki za komentarze, bardzo to pomogło. O, to oramy. Włączę na razie radio.
Dobra. Na razie niepotrzebne nam e, radio, może później. No. Damy trochę gra się po, podgłosi. Właśnie, no właśnie i dzięki za suby, bo mam sześćdziesiąt dziewięć subów. Bardzo dzięki, a aż tyle no, nawet nie myślałem, a że aż tyle będzie. Mówię, bardzo to pomogło. On ma chyba tylko trzy metra, ale do Masejka jest dobry. Tu może nie wiem, może będzie ten, jak to się nazywa, za, za zbo, nie, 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 nie wiem właśnie, czy, czy to tu będzie posiane. Soja może być tutaj, posiania. Nie, może być soja. I pewnie tak zrobię, że, że soja tutaj posieja, to może jakieś zboże, pszenica. A rzepak może na drugim sezonie. A na drugim sezonie chcę kupić przyczepkę. Przyczepkę i może nowy gruber albo siewnik. Nie wiem, na razie ta przyczepka jedna starczy. <clears throat> No, zależy jak długo. No, mam cztery minutki. No, mam tak, no, może zdążymy tym polem całe zrobić. Zobaczymy, bo, bo to leci, no, tak szesnaście na godzinę. No, no i bardzo fajna, fajna, fajna mapa. I dzięki za komentarze, dzięki za łapki, dzięki za wyświetlenia. No i to bardzo pomogło. I dzięki za wszystkie, że mnie oglądają. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, że mnie oglądacie, oby tak dalej. No co? Dzisiaj jest Sylwester, jest trzydziesty, nie, trzydziestego pierwszego grudnia. Ostatni grudzień. No co? Wszystkiego najlepszego, oby w drugim roku, roku było tak lepiej, albo nawet subami. No, nie wiem, ba bardzo to mi pomaga, za, za aż tyle subów przez dwa miesiące, przez sześćdziesiąt dziewięć subów. Mój, kole mój kolega ma tylko pięćdziesiąt siedem, a to przez trzy lata. To, to bardzo mało, ale bardzo się cieszę. No co? Wszystkiego na, najlepszego na, na nowym roku. No, no i tyle. Dużo zdrówka, pomyślności, dużo kasy. No co, wszystko, no i wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, Łukasz. No, no, no właśnie i...
A jutro, a jutro zobaczę, czy będzie smatorek. Na sto procent nie wiem, zobaczę, jak mi się chce, po, po jeszcze to zobaczę. Czy będę nagrywał, czy dam radę nagrać oczywiście. Bo słychać, że już u nas petardami strzelam, a jest za pięć piąta. Właśnie i, i z petardami strzelam, idioci, kurwa. No, mam stanie, kurwa, i się wystraszył, kurde. No. Idioci. No, nie mogą się, ale nie teraz, kurde, nie wiem, o dwunastej, a, a, a już strzelałem, idioci, o piątej godzinie. Po prostu debile, kurwa. No tak, debile fuj. To jest, kurde, strzelać, nie? O piątej godzinie, a bo się przyboją, kurde. No tak, tak, ale tu pole jest bardzo duże, no. No, no, no boją się psy. Petard, kurde. Idioci strzelają, strzela się o dwunastej, kurde. W niedzielę się strzela, kurde. No, bo dzisiaj jest sobota, no. No i w niedzielę, no co? Bardzo fajny farming, bardzo polecam. Właśnie chcę, chcę kupić kamerę, żeby mnie widzieć i, i nagrywać i jeszcze tam, nie wiem, równie rodniku, a i piszę komentarz, czy mam inny kanał, a to taki, nie wiem, traktory, takie gospodarstwa, takim, ten, ta gra bym, ta co, co teraz mam konto, to będzie do, do gier, a tam to nie wiem, nie wiem, do rolnictwa. Właśnie, no właśnie, i czy tak zrobić, a, a nie wiem właśnie, czy to mi, czy chcecie takie, to piszcie w komentarzu, czy, czy, czy chcecie takie coś, że miałem zrobić, czy nie. To jest masek bardzo fajny, go zostawię, a na kolejnym traktorze, nie wiem, może będzie New Holland jakiś. Zobaczymy. A później może się kombajn zmieni, a nie wiem, może będą dwa, ten będzie i może, nie wiem, Massey Ferguson albo Fendt. Bo, bo New Hollanda już nie chcę, był, był piętnasty i to chcę inne maszyny potestować. Tak. I może jakiś pluginy kupię, może tą piątkę, tą zieloną, ale te, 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 tego też, bo nie wiem, mogą pracownik czwórkę orać przecież, nie wiem, a ja piątką, albo dwóch pracowników, no. Mamy osiem minut, co? Już osiem minut, ale trzeba zapieprza, nie? A co ja zrobiłem? Prawie nic. Nie wiem. No. Ogólnie teraz dzięki za wyświetlenia po tym odcinkiem, co było dwa dni temu, bo mam czterdzieści cztery, a tym, tym, a tym co było z, z orki to mam dwadzieścia dziewięć, sześć, to przez dzień, a ten, a z, A z, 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 z żniw to mam czterdzieści cztery. To w miarę, no, bardzo dziękuję. Ale lipa odwaliłem, kurde dziot. Krzywo podjadała Hugo. No. I właśnie to mi bardzo pomaga. Nie, bo mam taki kanał, nie wiem, ja będę dorosły, to też może będę nagrywał. Zobaczymy. Zobaczymy jak po roku czasu. Czy się utrzyma, czy, czy tyle łapek będzie w górę albo w dół. No też mam w dół. I też mam taki komentarz, że nie nagrywaj, bo nie umiem. Chcę spróbować, jak nie wyjdzie, to nie będę nagrywał i tyle i proste chyba, nie? Tutaj taki pasek z odmian, z nie wiem, z traktorem, do, do taki pasek zrobiłem. Bo tu mam posianem na tym polu, bo posiałem przed odcinkiem, żeby było coś posiane. No co? Kolejna zi-, w kolejnym odcinku, nie wiem, nawozy, czy chcecie siewy? To pisz w komentarzu, czy chcecie jeszcze się siewy, czy opryski i żniwa. Możemy tak zrobić, nie wiem, nie wiem, pięć pięć minut może nawoz, a później na żniwa możemy polecieć. Mo-, możemy tak zrobić. I jak chcecie oczywiście, nie? Właśnie to piszcie komentarz, czy mam na słon. Mogę wypożyczyć to tą samą zbierającą i tam mogę sprzedawać. To możemy też tak zrobić i możemy, nie wiem, do, do sklepu i to wypożyczyć, jak chcesz oczywiście, nie? Bo mi to jest obojętnie. No, tak na zewnątrz to da się w środku trochę pojeździć, bo no, no widzicie, to tam mam tam taki zielony przycisek, mam napęd włączony. Tak mi się zdziwiło, to, to, to mam włączone, a tak mam napęd włączony. Ba-, bardzo fajny, bardzo fajny traktorek, mały, zwrotny. I chyba ten traktor będzie do końca tej serii, mam, no. Ja jak widzicie, mam sto pięćdziesiąt dwa przecinek e, dwa, nie mam przecinek tego, dwa, nie, tu mam przecinek dwieście osiem złotych mam. A, a to, to oczywiście w Erlo, Erlo, kurwa, w Erlo, czego to, to się nazywa? No, to nie polskie mam, to nie polska kasa, o. To będzie lepiej, w R, no.
dwanaście minut, ja pierdolę, serio te dwanaście już minut? Ale co zapierdala, chyba. Tu skręcamy. No i tak, pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam tak Sebę, Dziętasa, Bymasa, Fifola, Kubę, Kubę, Szymona, Wyśnie, kogo jeszcze tam, Marcina, mają Fifola, Czarka, Cioska, Dominik, Grabowski, tak, jak dobrze ko kojarzę, to tak Dominik Grabowski, bo, bo mówi, że mam go pozdrawiać, no i tam pozdrawiam drugą C, moją klasę oczywiście, bo, bo chodzę do, do gimnazjum oczywiście, do Łubowa. I jak, jak wie kto, kto chodzi, to dobrze, a jak nie wie, to, to teraz już wie, że chodzę do Łubowa, do, do, do gimnazjum. Do Łubowa, no i tak pozdrawiam trzecią A, trzecią B i trzecią C. No. Właśnie i o, <coughs> i o tym co zapomniałem. Co? Gra bardzo fajna. sto punktów mogę dać za tą grę. Bardzo fa fajne są, ten gr gruberek jest. A no właśnie, i polska mapa może będzie w no drugi tydzień, w środę, czwartek. A będzie ta seria, nie wiem, raz ta, raz tamta, nie? No. I można grać, ku... Ale nie, po, bardzo zajebista kurwa ta mapa, nie, po prostu zajebiste, oj kurwa, ale po, po prostu zajebiście kurwa. To, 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 to kupiłem, nie? Po prostu zarąbista ta gra. Bardzo polecam. Razem mi wyszło z przesyłką sto, sto szesnaście złotych tam z, z grasami. A sam farmy kosztował tak dziewięć dych. Były tam po siedemdziesiąt cztery, ale za dźwięki mam, jestem pewien, że to jest farming. A nie jakaś kurde podróbka farmingowska. O. Jak, jak mówiłem, piętnastka to pewnie już koniec tej piętnastki. A, a tu jeszcze muszę skończyć na, na tym polu, bo nie skończyłem. Piętnastka już się skończyła, ta siedemnastka, no jak widzicie, maszyny się brudzą. No tak, tak było w piętnaście, ma piętnaście, no, mamy piętnaście minut, no, no, no piętnastka to też się brudzi maszyny, tam wszystko. Ogólnie nie wiem, chcę zrobić tak dwudziestą, żni, nie wiem, tak, chcę raz, nie wiem, raz filmik zrobić, że, nie wiem, noc, noc trzeba zrobić, chcę sprawdzić, jak te światła schodzą, chodzą, bo, no widzicie, no jeszcze nie sprawdzałem, no właśnie i te, tak zrobić, żeby sp sprawić te światła, czy to, czy to prawda, czy tak le lepiej dawałem piętnaście, czy nie.
Ale jak nie, to w dzień tylko będziemy robić. Właśnie chcę sprawdzić, czy to, czy le- lepiej poprawili te światła jak w piętnastce, czy tak samo. No. Właśnie nie. Oby to, to się kurwa zrobiło, nie? A jak nie, du- dupa ja kurwa i mu- i muszę od, bo jak, jak, jak ten, jak nie, nie ten guzik z, z, zrobię, to kurwa od nowa muszę tak wszystko zrobić, nie? No, no, szesnaście minut. Nie tak źle. Jak myślałem, no. Ogólnie po prostu, nie wiem, dać łapkę za tym przed. Beczkę z przodu, be, beczki to trochę by się podniósł. Na, na koło. No to co, już będziemy kończyć, bo już mamy szesnaście minut. Co, dajcie łapkę, dajcie suba, pisaj komentarz, to cię na drugim odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pa.